Siema, witam serdecznie w nowym filmie i dzisiaj się skonfrontujemy z aplikacją TikTok. Tak jest, ostatnio troszeczkę nad tym myślałem i chciałbym dzisiaj troszeczkę powiedzieć o tym i zobaczymy, co będzie dalej. A najpierw sobie odpalimy tą aplikację, czy jak to można nazwać, social media, czy inne tam dziadostwa. Więc tak, jakoś tam mi się otwiera głowa na to, lecz zawsze będę mówił, że to nie jest w ogóle, tam nie ma żadnych wartości. To jest czysta zabawa i takie głupoty. No będę powtarzał. Patrzcie na tą stylówę. Jestem łapełem. Tak jest. Więc, no ale widzę, że trzeba tam kurczę pójść. Trzeba się dostosowywać do rynku, to co nam, jakie stawia nam warunki. No a tam jest pełno ludzi, których ja bym chciał przyciągnąć do siebie, widzów, czyli tak zwanych klientów. No i trzeba to wykorzystać po prostu, że tam są ludzie, nie? No i powoli trafiam tam do jakichś ludzi. Wiadomo, tam jest dużo takich mniejszych troszeczkę dzieciaczków, którzy nie rozumieją pewnych rzeczy i biorą wszystko na poważnie. I dzisiaj się troszeczkę pośmiejemy z tych tutaj komentarzy i innych, ponieważ naprawdę to jest dobra zabawa i ciekawe można sobie wnioski wyciągnąć z tego. Zobaczcie tutaj, ja tam sobie coś powrzucałem, jakieś filmy losowe. No i tak będę robił, nie będę tutaj poświęcał na to nie wiadomo ile czasu. Będę tutaj wrzucał takie, no nie będę się nad tym starał, tak, szybkie jakieś rzeczy, żeby to, ale też żeby to było fajne, żeby to sobie tam krążyło i przyciągało ludzi do mnie. Tak jest. No i będę chciał, żeby ludzie stamtąd przychodzili do YouTube'a, nie odwrotnie. No ale wiadomo, jak chcecie sobie tam wejść to zobaczyć, no to znajdziecie Pinguś i ty, Pingus i ty, tam jestem na tej aplikacji, to jak ktoś naprawdę, naprawdę chce tam wejść, to sobie niech wejdzie. Ale najważniejsze, żeby być na YouTubie. Tutaj chcę sprowadzać wszystkich ludzi, żebyśmy tutaj się spotykali na nasze tutaj meetingi. No i dobra, jak możecie zobaczyć, ja wyciszę dźwięk, albo nie, może dam. Takie o. Takie śmieszne. <laughs> Dobra, ale to możecie sobie zobaczyć, jak tam chcecie. Więc tak, ja bym to chciał robić tak, no ja to traktuję jak czystą zabawę, totalnie, po prostu zero powagi. Więc tak, napisałem w opisie tego filmiku mój pierwszy zmontowany TikTok, mam nadzieję, że Ci się podoba. Napisałem wszystko z błędami ortograficznymi, najbardziej jak się dało. No i to wiadomo w celach humorystycznych, bo normalnie bym tak nie pisał. Chociaż nie wiadomo, nie no. Akurat z tym na to zwracam mniej więcej uwagę, ale dobra.
Patrzymy na komentarze. Jak ja zobaczyłem, to mnie totalnie rozwaliło. Pierwszy raz ktoś mnie zhejtował. Tak jest. Mnie to cieszy. No ja jestem dziwny, ale naprawdę mnie to cieszy. No i dobra. Kolega napisał: ładne zdjęcie, ale opis ma bardzo dużo błędów ortograficznych. Ale i tak masz like i obserwację. Dzięki, byczku. No i to już pokazuje, że po prostu ludzie tu biorą wszystko na poważnie, że to jest naprawdę poważna sprawa, te filmiki, i tu trzeba się naprawdę nad tym zagłębiać. To jest, no widzę, że po prostu niektórych tam ludzi to jest całe życie, ta aplikacja, no i to jest przykre, powiem, ponieważ no, tak jak już mówiłem, tu nie ma wartości praktycznie żadnych, na pewno można coś tam wyciągnąć, no ale to tak już na siłę. To są kilkusekundowe filmiki, czy tam kilkunasto, czy tam kilkudziesięciu, na których po prostu ludzie się wygłupiają. No ale to działa, tak? Ludzie tam są, więc trzeba to wykorzystać. No, ja napisałem dzięki, popracuję nad ortografia. Też wszystko kompletnie źle, same błędy ortograficzne. No i kolega napisał, czy ty to robisz specjalnie? Śmiech, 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 śmiech. No i w końcu skumał, że to jest w celach humorystycznych. A kolejny napisał, będzie ok, serduszko. Nie wiem, o co chodzi, ale spoko. Dzięki, byczku. No i tutaj też jakaś tutaj dziewczyna pisała nam, że mój pierwszy, żeby poprawić błędy, nie? I ile ty masz lat? 4? To mnie rozwaliło mnie totalnie. Ludzie, kieruję to do was, do tych tutaj tam przebywają. Nie bierzmy tego na poważnie, bo nie można tego brać na poważnie, bo tam to jest takie pajacowanie, nie? Nie mówię, że to jest złe, ale po prostu to jest pajacowanie i tam jak ja jestem, to ja też pajacuję. Tutaj też pajacuję, na YouTubie też pajacuję. No, takie życie po prostu, no co. No ale no, rozbawiło mnie to. I tam jakaś kolejna napisała koleżanka: dysortografia lub dyslekcja. XD. Spoko, super, śmiejemy się, że ktoś może mieć jakieś tutaj problemy. Rozumiem, ale cieszę się, że ktoś mnie w końcu zhejtował. Tego mi było trzeba. To mnie podjarało, więc będę tutaj działał po prostu, nie wiem, coś tam wrzucał, nie? Więc to mnie śmieszy.
Po prostu ludzie biorą tak wszystko na poważnie, no ale no to jest zrozumiałe, tak? To jest ich cały świat i po prostu tam przebywają cały czas. No i tak to się może wtedy dziać. No ale cóż, tak jak mówię, tam sobie będę tam się pojawiał, ponieważ widzę, że to ma siłę przebicia. Też pewna osoba mi to pokazała, że to naprawdę to jest miejsce, gdzie można naprawdę wyskoczyć troszeczkę. No i trzeba to wykorzystać, póki jeszcze jest taka możliwość. Ja tego nie będę brał na poważnie, będę tam totalnie się bawił, totalny dystans do tego mam. Po prostu nie będę się tym przejmował, czy nie wiadomo co. Coś tam wrzucę, coś nie wrzucę. Ale mam plany, żeby tam to rozbudować, no bo tak jak mówię, to ma siłę przebicia. I to może być, kurczę, ta droga, która może wybić, no nie będziemy tutaj oszukiwać, żeby to wyrzucić tam gdzieś, wyjść z podziemia tak zwanego, żeby to ludzie zobaczyli. Subskrybujcie kanał, łapeczka w górę, no i napiszcie w komentarzu, co myślicie o tym TikToku, to myślę będzie ciekawa opcja do pokonwersowania, do powymieniania się różnymi poglądami i tak dalej. Może z tego wyjść ciekawa dyskusja. I elo!